Witam Was, moi drodzy. Mamy już końcówkę października. Już widać jesienną aurę. Znajdujemy się około 600 metrów nad poziomem morza. Francuskie góry. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać, co jeszcze możemy przed zimą uzbierać dla naszych królików. Możemy to ususzyć, żeby wrzucić i mieć na zimę taki zapas swoich własnych ziół do klatki. Albo możemy dać na świeżo. Pierwszym okazem, który znalazłam w trakcie spaceru, jest to gwiazdnica pospolita. Pokażę Wam, tutaj się znajduje. Nie ma jeszcze, ona powinna mieć takie malutkie, białe kwiatuszki. One jeszcze tutaj nie wyszły. Zbierzemy sobie tego troszku. Tu mam taki specjalny woreczek, zobaczcie, piszę TikTok królik. I wrzucimy tutaj. Ja tego nie będę suszyła. To będzie miał taką kolację i śniadanko na dzisiaj i jutro. Zebraliśmy tego o troszeczkę. I zaraz szukamy kolejny smakołyk. Zostańcie z nami. I kolejny nasz skarb, czyli tak zwana taka dzika marchewka, którą też bardzo lubią jeść króliczki. Nasz TikTok również. Jak byliście mali, to może bawiliście się właśnie takimi roślinkami i mówiliście, że to jest dzika marchewka. Tak, to jest dzika marchewka. Też ją zbieramy. Mamy tutaj takie fajne jeszcze, widzę, świeżutkie, nowiutkie, zdrowe. Proszę bardzo. To też idzie do naszego woreczka jako smakołyk. Zobaczcie. Kolejnym smakołykiem dla królika jest mięta. Dzika oczywiście. Pięknie pachnie. Zerwiemy kilka takich gałązeczek. Wkładamy tu do naszego woreczka. Wybieram te takie łodyżki jeszcze nieprzekwitnięte, bez kwiatka. Ale ja wiem, można może też z kwiatkiem, ale one są wtedy takie, o zobaczcie. Wybieramy miętę. Miętę można super ususzyć. Przyda Wam się w zimie. Tu mamy też pokrzywy. Ja dzisiaj pokrzywy nie będę zbierała. Króliki również jedzą pokrzywę. Pokrzywę najlepiej ususzyć i poszatkować na takie mniejsze. Wtedy nie będzie kuła. Nie dajemy królikowi takiej świeżej pokrzywy, bo pokuje sobie usta. Będzie go piekło. Lepiej, żeby mu takich rzeczy po prostu no nie dawać, no bez sensu. Ususzcie, pokrójcie i wtedy będzie mu lepiej smakowało. Zimowy przysmak jak najbardziej. Tu mamy miętę, zobaczcie. Dzika mięta. Super, super sprawa dla króliczka. Mięta jest zdrowa tak jak dla nas, na jakieś boleści brzucha czy coś takiego. Wzdęcia, mięta, super skarb.
Króliki bardzo, ale to bardzo, najbardziej uwielbiają trawę. I za każdym razem, gdy widzę inny rodzaj trawy, to się zatrzymujemy, żeby troszeczkę urwać. O, jest taka świeża, nowisieńka trawka. O. Także tu mamy taki rodzaj, tu troszeczkę widzę inną, zobaczcie. To może w kamerce ciężko zobaczyć, ale na żywo rzeczywiście. I takie coś dorzucamy tutaj do naszego woreczka. Dla naszego króliczka. O, zobaczcie. Mamy już tyle. To nie jest dużo, ale jak przejdziemy, uzbieramy, to jak najbardziej się uzbiera taka odpowiednia porcja. I tu mamy jeszcze, jak sobie tak kicłam, przyuważyłam, o, to też bardzo króliczki lubią jeść. To jest tak zwana odmiana babki. Później znajdziemy tą taką bardziej popularną. Proszę bardzo. Ale dobroci dla królika. To też możecie ususzyć i to też super Wam na zimę. Przysmak króliczy jak najbardziej. Wkładamy do woreczka i idziemy dalej. Pokażę Wam jeszcze troszkę krajobrazu. Dzisiaj mamy piękną październikową, już koniec października, ale zobaczcie, piękna pogoda. Idziemy dalej w trasę, szukać smakołyków dla królika. O, zobaczcie, tu jeszcze znalazłam kolejny okaz babki. Urywamy. Zawsze wybierajcie, jak jesteście na spacerze, takie czyściutkie, zdrowiutkie listeczki. O, super. Kolejny dorzucę. Tu sobie tak kicając w trawce, widzę, że mamy też taką ładną, zdrową trawkę. Więc też troszeczkę jej jeszcze dorwiemy. O, troszkę tej, troszkę tutaj, zobaczcie. Ale będzie TikTok zadowolony. Pysznie będzie. Idziemy dalej na poszukiwania. Zobaczcie, tu znalazłam szczaw. Szczaw też jest zdrowy. Nie bierzemy tych liści tutaj, tylko sobie odgarniemy. I kilka takich liści, niedużo, pamiętajcie, żeby nie przesadzać, takich świeżutkich listeczków dla naszego króliczka. Jak najbardziej. O, tyle wystarczy. Po czym można poznać, że to szczaw, jak jesteście niepewni. Weźcie sobie jeden listek taki czyściutki, tam gdzieś spod spodu, przegryźcie. On ma wtedy taki specyficzny, kwaskowaty smak. I wtedy to jest szczaw. Kolejny smakołyk dla królika. I znalazłam, proszę bardzo, koniczynka. Koniczynkę też zbierzemy.
Ale koniczynkę, moi drodzy, nie przesadzamy. Ja zauważyłam, że jeżeli damy za dużo koniczyny, to wtedy królik ma wzdęcia. Wybieram sobie takie czyste, ładne listeczki. Zobaczcie, niektóre mają... O, ten jest taki na przykład mniej ładny. Biorę sobie taki bardziej, o, bardziej zielony, żeby one były takie zdrowsze. Też super opcja do suszenia i fajnie się sprawdzi w zimie. Jeszcze można znaleźć. Zobaczcie, kwiatki co prawda już przekwitły. O, wysuszyły się wręcz. Takie są jeszcze. O, to jest koniczynka. One też mogą zjeść te kwiatki. Jeszcze mamy ich tu dwa. Możemy je dorzucić. Tu mamy dalej babkę lancetową. Pyk. Zaraz może znajdę tam z okrągłymi listkami. I mlecze jeszcze. Poszukuję jeszcze babki i mleczy. Szukamy dalej. Zobaczcie. Znalazłam i troszeczkę mlecza. Urwiemy sobie. Co mlecz powoduje? Na pewno przeczyści nerki naszemu królikowi. Nie dajemy zbyt dużo mlecza też. Myślę, że tyle to jest wystarczająco, ponieważ zbyt wiele to sprawi, że króliczek będzie dużo siusiał. Ale taki ładny, świeży mlecz, zobaczcie. No to na pewno się ucieszy. Bardzo mój TikTok lubi mlecze. Także z tego będzie na pewno bardzo zadowolony. Wkładamy tutaj do torebki pełnej skarbów. Zobaczcie, jak zbieram sobie do torebki te wszystkie skarby, torebka, żeby była otwarta. No już tu nam paruje, żeby się to nam nie zakisiło, tylko żebyśmy w miarę świeże to przynieśli dla naszego zwierzaczka. Dobrze? A teraz jeszcze na pewno króliczek nam podziękuje. Zobaczcie, tu mamy sad z jabłek, czyli jabłonki. Jabłka już były zebrane. Urwiemy sobie tutaj kilka gałązek. Dlaczego? Ponieważ królik też bardzo będzie zadowolony. Jak mu takie gałązeczki, tylko co? Musicie uważać, żeby sad nie był pryskany. To jest mój zaprzyjaźniony sad. Ja wiem, kiedy było pryskane. I dlatego wiem, że nic nie będzie groziło naszemu królikowi, jak sobie zje właśnie taką gałązeczkę. No, jedna, może dwie dziennie świeże gałązki wystarczą. Szukam jeszcze okrągłej babki i myślę, że więcej skarbów nie znajdę, bo już jest po sezonie. Bardzo jeszcze co króliki lubią jeść? Na pewno rumianek pospolity. Jak rumianek wygląda, każdy wie. Rumianek jest też bardzo zdrowy dla króliczków. Bardzo, bardzo fajną rzeczą jest też, jeżeli dorzucimy troszeczkę Czego? Troszeczkę wrzosu zwyczajnego. Używany jest jako pokarm i posiada małą wartość pokarmową, ale silnie zatwardzające działanie. Dlatego ma znaczenie dietetyczne, a nawet lecznicze w niektórych chorobach królików przewodu pokarmowego. Czyli wrzos, jeżeli macie zwyczajny, olala, zobaczcie, aż mi telefon spadł, no to też można częstować królika. Ja będę kończyć, jak coś jeszcze znajdę, jakieś smakołyki, to jak najbardziej Wam pokażę. Ale już dosyć sporo uzbieraliśmy. Nasz króliczek będzie na pewno zadowolony z tego, co dla niego mamy. Dostanie od nas taką porcję. Ta porcja będzie podzielona na dzisiaj na kolację, jutro na śniadanko. Jeżeli zbieracie na wysuszenie, na zimę, a tak jak mówię, już jest koniec października, więc warto o to zadbać, bo jak widzicie, drzewa już nabierają kolorowych barw, idzie jesień, mróz, śnieg może spaść, więc jeżeli chcecie mieć takie własne zapasy, żeby nie kupować, to właśnie warto jest sobie wyjść na taki spacer rodzinny, nazbierać, ususzyć i mieć przygotowane, tylko pamiętajcie, żeby dobrze wysuszyć, żeby nam to po prostu nie przygniło, nie zrobiła się pleśń na tych wszystkich smakołykach dla królika. Dla królika, czy też dla świnki morskiej. Ogólnie zioła dla gryzoni. Pozdrawiam Was, do usłyszenia. Jeżeli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach. Pamiętajcie o subskrypcjach i zapraszam na wszystkie inne filmiki. Pozdrawiam!